Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w środę. Czas na nasze podsumowanie dzisiejszego dnia. Tradycyjnie rozpoczniemy od przekroju informacji, które w dniu dzisiejszym dla Ciebie przygotowałem. W dalszej części naszego spotkania zobaczymy, co ciekawego wydarzyło się na rynkach zagranicznych, jak i również dokonamy podsumowania dzisiejszej sesji na GPW. Jak ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji w Europie, na świecie, czy też poszczególnych rynkach, to zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję podzielić się swoją opinią. Trwa szczyt NATO, tak więc rozpocznijmy od bardzo istotnej informacji. Biden. W Polsce powstanie stała kwatera główna 5. Korpusu Armii USA. Prezydent USA Joe Biden zapowiedział w środę wzmocnienie amerykańskiej obecności wojskowej w Europie. Wśród działań, które podejmą Stany Zjednoczone, będzie utworzenie stałej kwatery głównej 5. Korpusu Armii USA w Polsce. Myślę, że jest to szczyt, na którym będzie pisana historia. Przyjmiemy nową koncepcję strategiczną NATO oraz potwierdzimy jedność i determinację naszego sojuszu do obrony każdego centymetra naszego terytorium. Artykuł 5 Traktatu Północnoatlantyckiego jest nienaruszalny. Poważnie traktujemy to, co tam jest zapisane. Atak na jednego to atak na wszystkich członków NATO. Zadeklarował prezydent USA przed rozpoczęciem drugiego dnia obrad szczytu Sojuszu Północnoatlantyckiego w Madrycie. Zapowiedział, że w związku z zagrożeniem wojną Stany Zjednoczone zwiększą swoją obecność wojskową w Europie. Wśród działań tych wymienił utworzenie stałej kwatery głównej 5. Korpusu Armii USA w Polsce, zwiększenie liczby niszczycieli stacjonujących w Hiszpanii z 4 do 6, wysłanie dwóch dodatkowych szwadronów F-35 do Wielkiej Brytanii, zwiększenie rotacyjnej obecności w krajach bałtyckich i Rumunii oraz rozmieszczenie dodatkowych sił obrony przeciwlotniczej w Niemczech i we Włoszech. Biden oświadczył, że sojusz będzie przygotowany do odparcia zagrożenia z każdego kierunku, z lądu, morza i powietrza. Historyczny szczyt NATO. Rosja jest bezpośrednim zagrożeniem dla świata. Rosja jest największym i bezpośrednim zagrożeniem dla bezpieczeństwa sojuszników oraz dla pokoju i stabilności w obszarze euroatlantyckim. Uznali w opublikowanej w środę deklaracji końcowej szczytu NATO w Madrycie przywódcy państw sojuszu. Zdecydowali o wzmocnieniu wschodniej flanki NATO i zaproszeniu Finlandii i Szwecji do członkostwa. Turcja zgodziła się poprzeć członkostwo Finlandii i Szwecji w NATO w zamian za obietnicę wsparcia w walce z kurdyjską organizacją terrorystyczną. Poinformował we wtorek na konferencji prasowej w Madrycie sekretarz generalny sojuszu. Mam przyjemność ogłosić, że mamy porozumienie, które otwiera drogę Finlandii i Szwecji do członkostwa w NATO. Turcja, Finlandia i Szwecja podpisały memorandum, które odpowiada za obawy Turcji, w tym te związane z eksportem broni i zwalczaniem terroryzmu. Żaden inny sojusznik w NATO nie ucierpiał tak bardzo z powodu brutalnych ataków terrorystycznych jak Turcja. Lećmy dalej. Norwegia we współpracy z Wielką Brytanią przekaże Ukrainie artylerię dalekiego zasięgu. W pierwszej kolejności wysłane zostaną 3 pojazdy rakietowe M270.
USA. Zamroziliśmy 330 miliardów dolarów należących do Rosji. Zamroziliśmy dotychczas około 330 miliardów dolarów środków finansowych należących do rosyjskiej elity i banku centralnego od początku rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Poinformowała w środę w oświadczeniu Międzynarodowa Grupa Zadaniowa do spraw sankcji, do której należą sojusznicy Ukrainy. Rosja zawiesza działalność swoich konsulatów w Bułgarii. Rosyjska agencja kosmiczna Roskosmos padła ofiarą hakerów tuż po opublikowaniu przez nią pogróżek pod adresem NATO i państw członkowskich sojuszu. Sprawcy cyberataku pochodzą najprawdopodobniej z Rosji. Atak hakerski w Norwegii. Nie działają strony części urzędów i identyfikatora cyfrowego Bank. Inflacja w Niemczech zwalnia. Dane za czerwiec pokazały niższy odczyt niż w maju. Wstępne dane o niemieckiej inflacji za czerwiec pokazały nieco niższe tempo niż miesiąc wcześniej. Wzrost cen konsumentów w ujęciu rocznym był niższy pierwszy raz od stycznia. W czerwcu inflacja CPI w Niemczech wyniosła 7,6%, wynika ze wstępnych szacunków opublikowanych przez niemiecki Urząd Statystyczny. Roczne tempo wzrostu cen było mniejsze niż spodziewali się analitycy. W kwietniu wynosiło 7,4%, w maju wyniosło 7,9%, a w tym miesiącu miało sięgnąć 8%. Tymczasem odczyt okazał się niższy niż prognoza i może być zwiastunem hamowania najwyższej od lat niemieckiej inflacji. Tutaj na tym grafie mamy przedstawioną inflację w Niemczech, no i widzimy ten spektakularny pik do góry. Tym samym majowy odczyt wyznaczył dotychczasowy szczyt niemieckiego wskaźnika CPI, który był wtedy najwyższy od czasu zjednoczenia Niemiec. W RFN rekord przypadł na styczeń 1952 roku, kiedy inflacja CPI przekraczała 9%. Oferta EDF dla polskiego programu jądrowego ma wsparcie rządu Francji, a koncern deklaruje gotowość rozważenia różnych sposobów finansowania, powiedział PAP wiceprezes EDF. Francuska firma zaproponowała Polsce budowę 4 lub 6 reaktorów EPR. Lećmy dalej. Rekordowe upały w Japonii rodzą obawy, że zabraknie prądu. W piątym dniu fali upałów w Japonii, w Tokio zapowiedziano temperatury sięgające 40 stopni Celsjusza. To najwyższa zanotowana w czerwcu wartość od czasów rozpoczęcia pomiarów w 1875 roku, poinformowała w środę agencja Reutera. Wielu nowotworów w Europie można zapobiec. Prawie 2,7 miliona nowych pacjentów onkologicznych przybywa każdego roku w państwach Europy, a 1,3 miliona osób umiera, podają autorzy raportu opublikowanego przez Europejską Agencję Środowiska. Wielu nowotworów można jednak zapobiec. Choć populacja kontynentu obejmuje zaledwie 10%, to aż 23% W Europie mamy nowych przypadków raka na świecie i 20% zgonów. Nowotwory to w Europie druga w kolejności przyczyna śmierci po chorobach układu krążenia. To również najpowszechniejsze schorzenia niezakaźne, którym można zapobiegać, piszą specjaliści. Oprócz strat ludzkich powodują one gigantyczne koszty ekonomiczne. Badania wskazują, że nawet 40% przypadków raka w europejskiej populacji związanych jest z różnymi zewnętrznymi czynnikami, których wpływ można zmniejszyć. Eksperci wymieniają styl życia, w tym palenie, picie, złą dietę, otyłość, niektóre infekcje, rakotwórcze chemikalia, azbest, promieniowanie UV, gromadzące się w pomieszczeniach radon i zanieczyszczenie powietrza. Same środowiskowe czynniki ryzyka odpowiadają w Europie zaś 5% zgonów z powodu nowotworów. Polska znajduje się pod tym względem w europejskiej średniej. Ciekawe, popatrzmy dalej. Ile wydali obcokrajowcy w Polsce w pierwszym kwartale bieżącego? Wydatki Ukraińców w Polsce w pierwszym kwartale tego roku wzrosły do ponad 647 milionów, o niemal 43% w stosunku do roku poprzedniego. Według ekspertów efekt wojny i napływu uchodźców do Polski w wydatkach będzie widoczny w kolejnych kwartałach. Popatrzmy na kilka szczegółów. Ogółem cudzoziemcy w pierwszym kwartale tego roku wydali w Polsce 6,5 miliarda złotych, czyli o 60,9% więcej w porównaniu rok do roku. W pierwszych trzech miesiącach bieżącego roku najwięcej w naszym kraju wydali Niemcy, bo aż 3,1 miliarda, jest to 46,1% więcej rok do roku. Na drugim miejscu znajdzie się Czesi z kwotą 791 milionów, jest to 43,7% więcej rok do roku, a na trzecim Ukraińcy z kwotą 647 milionów ponad, to jest 42,9% więcej rok do roku. Holenderskie banki zarobiły w 2021 roku najwięcej od 2008 roku. Holenderski sektor bankowy osiągnął w minionym roku zysk netto w wysokości 13,8 miliarda euro, najwyższy od czasu kryzysu finansowego w 2008 roku i ponad dwukrotnie większy w porównaniu z pierwszym rokiem pandemii szkodnika. No jak widzimy, biznes się im kręci. Popatrzmy na to. Ekonomiści dostrzegają światełko w tunelu dla kredytobiorców. Koniec podwyżek stóp może być blisko. No to popatrzmy koniecznie, co tu się ciekawego dzieje. Zdaniem ekonomistów PKO BP wielkimi krokami zbliża się koniec cyklu zacieśnienia polityki pieniężnej w Polsce. Eksperci przewidują, że przed nami jeszcze tylko albo aż dwie podwyżki stóp procentowych. Ekonomiści PKO BP zakładają w swoim scenariuszu bazowym, że faktycznie tak się stanie. Ich zdaniem czekają nas jeszcze dwie podwyżki kosztu pieniądza w lipcu i wrześniu po 25 punktów bazowych każda. Eksperci przewidują, że Rada będzie podnosić stopy na najbliższych posiedzeniach, reagując na wzrost bieżącej inflacji, aby zakotwiczyć oczekiwania inflacyjne. W efekcie stopa referencyjna sięgnie 7% i pozostanie na tym poziomie do trzeciego kwartału przyszłego roku, gdy RPP ponownie zacznie luzować politykę pieniężną. Analitycy przewidują, że na koniec 2023 roku stawka bazowa wyniesie 5,75%, a jak będzie, to pewnie już niedługo się przekonamy. Lećmy dalej.
RPP w lipcu zakończy cykl podwyżek stóp, obniżki w trzecim kwartale. Popatrzmy, zgodność. RPP w lipcu zakończy cykl podwyżek stóp procentowych. Pierwsze obniżki będą w trzecim kwartale 2023 roku, a cykl będzie kontynuowany do 2024 roku, oceniają analitycy Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Uważamy, że w Polsce RPP również zrealizuje deklarację szybkiego zakończenia cyklu podwyżek. Spodziewamy się, że w lipcu stopy procentowe wzrosną o 50 punktów bazowych do 6,5%. Prognozujemy, że inflacja będzie przekraczać 10% przynajmniej do maja przyszłego roku i w takich warunkach nie spodziewamy się dyskusji o zmianie stóp. Równolegle wraz z początkiem drugiego kwartału rozpocznie się dyskusja o obniżkach, napisano. Spodziewamy się, że RPP zacznie obniżać stopy procentowe w trzecim kwartale 2023 roku, a cykl będzie kontynuowany do 2024 roku. Docelowa wysokość za 2 lata będzie istotnie wyższa niż rok przed pandemią. Lećmy dalej. W maju bieżącego roku banki udzieliły w ujęciu rocznym mniej kredytów mikroprzedsiębiorcom w ujęciu liczbowym, jak i wartościowym, poinformowało Biuro Informacji Kredytowej. Dodano, że na 11,2 tysiąca kredytów udzielonych mikroprzedsiębiorcom w maju 5,3 tysiąca zaciągnęły firmy usługowe, a 2,6 tysiąca handlowe. W maju tego roku w porównaniu do maja ubiegłego roku banki udzieliły mniej kredytów mikroprzedsiębiorcom, zarówno w ujęciu liczbowym jest to minus 14,6%, jak i wartościowym jest to minus 14,4%, przekazało w środowej informacji BIK. Dodano, że w okresie pierwszych 5 miesięcy bieżącego roku liczba udzielonych kredytów w porównaniu z analogicznym okresem ubiegłego roku spadła o 9%, a wartość o 3,9%. W dniu dzisiejszym czekaliśmy na bardzo istotne dane o PKB ze Stanów Zjednoczonych, to za chwilę zobaczymy, co ciekawego zostało opublikowane i jak to potem wpływa na obecną sytuację na rynkach zagranicznych. Amerykańska gospodarka mocno hamuje. Spadek PKB okazał się większy niż zakładano. Finalne dane wskazują, że w pierwszym kwartale 2022 roku PKB w Stanach Zjednoczonych Ameryki w ujęciu zanualizowanym i po odsezonowaniu spadł o 1,6%, czyli więcej niż wskazywały pierwsze i tak zaskakujące negatywne dane. Amerykańska gospodarka mocno hamuje. Jeszcze w czwartym kwartale 2021 roku zanualizowany PKB urósł o 6,9%, ale najnowsze finalne dane wskazują, że w pierwszym kwartale nastąpił spadek o 1,6%, podało w środę Biuro Analiz Ekonomicznych USA. To odczyt gorszy niż wskazywały wstępne dane opublikowane pod koniec kwietnia. Zakładały spadek o 1,5%. Wtedy prognozy wskazywały na wzrost o 1%. Wśród powodów słabego wyniku w pierwszych 3 miesiącach roku ekonomiści wymieniają wzrost zachorowań na szkodnika, który hamował aktywność gospodarczą na początku roku, a także rosnącą w tempie najwyższym od 40 lat inflację. Do tego doszła rosyjska inwazja na Ukrainę oraz spadek inwestycji, wydatków na obronę i rosnący deficyt handlowy.
Zerknijmy, jak radzi sobie złoty. Od tygodnia kurs euro pozostaje stosunkowo stabilny i utrzymuje się w okolicach 4,70. Ekonomiści spodziewają się, że większa zmienność może powrócić wraz z publikacją danych o inflacji za czerwiec i za chwilę zobaczymy, jak sobie radzi złoty do poszczególnych walut. Miedź. Ceny miedzi na giełdzie w Londynie nieznacznie rosną. Metal na londyńskim parkiecie w dostawach 3-miesięcznych jest wyceniany wyżej o 0,2% po 8385 dolarów. Ropa. Notowania ropy naftowej spadają na globalnych giełdach paliw po trzech poprzednich sesjach ze zwyżkami cen. Wśród inwestorów dominują obawy o spowolnienie gospodarcze, które osłabi popyt na paliwa. To spycha na dalszy plan niepokój o zacieśnianie się sytuacji podażowej na giełdach ropy, informują maklerzy. KNF 72% inwestorów na rynku Forex poniosło stratę w 2021 roku, tuż nie 90%. W 2021 roku 71,9% aktywnych klientów na rynku Forex poniosło stratę wobec 77,7% rok wcześniej. Podała Komisja Nadzoru Finansowego. Średni wynik osiągnięty przez inwestora wyniósł minus 6657 zł wobec minus 11 370 zł w 2020. Łączny zrealizowany zysk w ubiegłym roku wyniósł ponad 413 milionów wobec ponad 277 milionów rok wcześniej. Średni zysk na klienta wyniósł 13 127 zł wobec 15 486 zł w 2020 roku. Strata zrealizowana przez klientów w 2021 wyniosła 1,16 miliarda złotych. W 2020 strata wynosiła 1,19 miliarda. No tak to jest. Kto z dźwignią wojuje, ten od dźwigni ginie. Lećmy dalej. Fotowoltaiczny gigant odesłany do kąta. Columbus będzie notowany na dwóch fixingach, ale jaja. Notowana na NewConnectie Columbus Energy został zakwalifikowany do segmentu New Connect Alert. Oznacza to, że kurs popularnej spółki będzie od lipca ustalany tylko 2 razy dziennie. Komunikat w tej sprawie wydano 28 czerwca, GPW informując o okresowej weryfikacji i kwalifikacji akcji do segmentów rynku New Connect. Kwalifikacja spółek do segmentów przeprowadzana jest raz na kwartał, na 2 dni sesyjne przed ostatnim dniem obrotu marca, czerwca, września i grudnia każdego roku. Tym razem dużym zaskoczeniem jest przypisanie popularnej wśród inwestorów spółki Columbus Energy do segmentu NC Alert. Konsekwencją tego jest zmiana sposobu notowań systemu ciągłego na system notowań jednolitych. Ale się będzie działo, no nieźle. Popatrzmy dalej. Oferta Famuru o wartości około 96 milionów wybrana w przetargu na najem sprzętu górniczego.
Biomaxima przystępuje do programu skupu do 432 tysięcy akcji własnych. Program zostanie przeprowadzony w terminie do 31 października tego roku. Celem programu jest obniżenie kapitału spółki. I zobaczmy, jakie nastroje panują na rynkach, bo widzimy, że strach nam się zwiększył. W tym momencie jest to poziom 25, a jeszcze wczoraj był to poziom 30, czyli widzimy, że inwestorzy coraz mocniej boją się tego, co nas czeka. Jeżeli chodzi o globalne rynki, widzimy, że rynki w Azji w dniu dzisiejszym wyprzedawały swoje akcje, bo zarówno Chiny, Japonia, czy też Indie i Tajwan. Również tutaj mamy spadki, Australia są spadki, Izrael rynek podzielony, kraje europejskie podobnie, czy też Brazylia i rynek kanadyjski. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tym momencie na S&P 500, to widzimy, że na przykład Microsoft zyskuje 2%, Apple przebija 2%, Tesla spada 2,5%, Amazon 2,93%, tak więc widzimy, że rynek jest podzielony. To popatrzmy, jak to w tym momencie wygląda na topowych indeksach. Ropa widzimy, że drożeje, już zbliża się do bariery 115 dolarów za baryłkę. DAX dzisiaj spada 12 995 punktów w tym momencie. S&P 500, jak widzimy, jak na razie przynajmniej w zatrzymaniu. Zobaczymy, w jakich nastrojach zamknął ten dzisiejszy dzień, bo jak widzimy wczoraj dosyć dynamicznymi spadkami. 3822 punkty w tym momencie. Nasdaq również w zatrzymaniu 11 682 punkty. Dow Jones delikatnie już na plusiku 31 tysięcy punktów i Russell mocno w dół 1708 punktów. Zobaczymy, jak to się skończy dla pozostałych indeksów. Jeżeli chodzi o metale, srebro tanieje 20 dolarów 63 centy za uncję, złoto w dół 1815 dolarów za uncję i waluty do złotówki. Frank mocno do góry 4,67, funcik w dół 5,40, euro w dół 4,66 i dolar delikatnie na minusie 4,45. Popatrzmy dalej, co się dzieje na kolejnym istotnym rynku, czyli oczywiście rynku krypto. Tutaj mamy indeks strachu z poziomem 13, Bitcoin cofa ostatnią dobę o 2,3% i jak widzimy kosztuje 20 138 dolarów za sztukę, Ethereum spada o ponad 5% i kosztuje sztuka 1118 dolarów. Jeżeli chodzi o skrajności, to widzimy, że USTC, czyli upadły stablecoin, wzrósł aż dzisiaj o 137%. Również spekulacyjnie Terra Classic 59%, Monero 4,97%, no i można powiedzieć, że to tyle, jeżeli chodzi o jakieś ciekawsze wzrosty. Za to z drugiej strony BTT traci 13%, Hex 12, 11, TON, potem HBTC traci 8,98, czyli jak widzimy, no dzisiaj rynek również na krypto cierpi i jest wyprzedawany. Przypominam, że dostęp do podstawowych giełd krypto umieszczam na głównym kaflu kanału w tym miejscu, dostęp do Binance'a, Bybita, czy oczywiście Kangi, czyli możliwości zakupu swoich pierwszych kryptowalut za złotówki, pozostałe giełdy umieszczam w opisie. Jeżeli chodzi o naszą kartę społeczność, wczoraj pojawiło się kolejne pytanie, bo tutaj mamy okazję odnosić się do informacji, które pokazuję na podsumowaniach tutaj każdego dnia i jak widzimy, pojawił się artykuł i od razu pojawiło się również pytanie, czy jesteś za zniesieniem podatku Belki. Mamy 822 oddane głosy i popatrzmy, jaka zgodność. Tak, 92% głosujących. Oczywiście dziękuję za każdy oddany głos. Kiedy spadek cen mieszkań? Popatrzmy, tutaj prognozy PKO BP zakładają, że w drugi kwartał i pierwszy kwartał 2023 I też mamy zgodność, tak, 57% głosujących i oczywiście pozostałe pytania pod spodem, tak więc zachęcam do aktywności. A teraz już zobaczmy, co ciekawego wydarzyło się na sesji, jeżeli chodzi o GPW. Rozpocznijmy od pierwszych zestawień. Tutaj widzimy, że JSW zyskuje 1,49%, Bogdanka 1,22% traci, za to Wojas 3,54% czy Famur 2%. Liderem obrotu JSW 37 baniek. Na liście pod roczną obserwację dzisiaj MT Energia odbija 17%, Agora 8,57%, za to traci LM Games 3,88%, Orlen liderem obrotu 67 milionów. Na liście pod półroczną obserwację dzisiaj Internity zyskuje 14,5% i wypłaci piękną, tłustą dywidendę. XTB 3,66 na plusie, czy Biofactor 5,26. W odwrocie mamy Columbusa, no to Columbus żegna się. Chociaż nie, jeszcze jedna sesja, tak więc zobaczymy. Potem fixing, 17% w dół, dwie banieczki. No, nawet dzisiaj na Grosiku mamy analizę, również tam mówiłem właśnie o Columbusie, jak to może wyglądać. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, popatrzmy, dzisiaj CFSA spada 13,10, Cancer West TS Games 5,96, a liderem wzrostów jest Internity 4,5%, Genix One 7,49. Na spółkach gamingowych Moonlight dzisiaj 12,9% na plusie, Simteract 7,5%, PCF Grupa 6,24, Juju 6,21, Carbon Studio 5,63 i tak to wygląda, jeżeli chodzi o gaming. Popatrzmy z drugiej strony, najmocniej dzisiaj 3R Games spada 19%, Falcon 10, 10 Redzik, 7 Level 9,24, a liderem obrotu jest CD Projekt, który rośnie dzisiaj o prawie procent, 30 baniek na obrocie, TS Games traci prawie 6%, 4 bańki na obrocie, bańkę 600 Huge, 11 bit bańkę 100 i 3 i banieczkę mamy na CA Games. Jeżeli chodzi o sam indeks, to kurs tutaj jest 13 423 punkty i rośnie o 69 setnych. Popatrzmy sobie na shorty przy okazji. W rejestrze krótkiej sprzedaży widzimy, że nie mamy zmian. Allegro jest cały czas na podwójnym shorcie, CD Projekt 5 shortów, dodatkowo CCC, TS Games, GPW, Dinuś oraz LiveChat. Wracamy, popatrzmy, jak banki sobie poradziły, bo widzimy, że dzisiaj podział konkretny. BNP zyskuje 5,43, ING 4,27, traci za to Alior 3%, Unicredit 3%, liderem obrotu jest PKO BP 101 milionów obrotu, ciekawe, i traci prawie 2,5%. PKO SA 53 miliony, traci 1,7%, sam indeks kończy dzień z wynikiem 5631 punktów i traci 1,4%. Na OZE popatrzmy, Stilo dzisiaj eksplodowało i zblokowane po PKC, oczywiście do weryfikacji. MT Energia 17% na plusie, Bain 15% na plusie, w odwrocie Columbus traci 17,3, APG Grupa 15,19. Liderem obrotu Sanex 18 milionów, no i pierwszy jakieś wyhamowanie, zobaczymy, Grodno 7,600. Popatrzmy dalej, jeżeli chodzi o indeksy, co tam ciekawego się dzieje. Widzimy, że dzisiaj rośnie media 4,21 na plusie, nieruchomości 3,84, sporo nieruchomości oglądaliśmy, jeżeli chodzi oczywiście o spółki. Dzisiaj na sektorowym, tak więc tam zapraszam. Jeżeli chodzi o Moto 3,78 na plusie, SWIG 80 dzisiaj bardzo ładnie zyskuje 2,36 na plusie, kończy dzień 17 478 punktów, mWIG 40 też ładnie do góry 1,5%, 4172 punkty na zamknięciu. I gdzie jest WIG 20? Gdzie ten WIG 20 się chował?
Dzisiaj WIG20 traci niestety 34 setne, 1733 punkty, a najmocniej tracącym indeksem jest MSFIN oraz banki. Jeżeli chodzi o szczegóły, popatrzmy, WIG20 dzisiaj podzielony, LPP 3,43 na plusie, Orange 2%, 1,5 Lotos na plusie, w odwrocie PKO BP traci 2,48, Santander 2,12, a mBank 1,91, czyli dzisiaj banki w odwrocie. Liderem obrotu PKO BP 101 milionów. Popatrzmy w tym momencie na średnie spółki z mWIG40. Tutaj widzimy, że Mercator zyskuje 8,5%, Develia 8,15, w odwrocie TS Games 5,96 na minusie, czy Alior 3,11 na minusie. Liderem obrotu Kenty 15 Banik, 10 Neuka i jeżeli chodzi o sWiG 80, no to tutaj widzimy, że największe wzrosty to Ferro 10%, Sanok 10%, a największe spadki to PHN 5,81, Bowin 4%, liderem obrotu jest Grodno 7600, 2700 Bumech. Popatrzmy na New Connect. Tutaj widzimy, że największe wzrosty na pierwsze spółki zblokowane PPKC do weryfikacji Innogy. O kurde, Innogy odbił 44% do góry. Cóż tam się wydarzyło? Jak ktoś wie, to niech da znać w komentarzu. Zeneris 19,5% na dużym obrocie, Bain 15% duży obrót, Intergesol 11% duży obrót. No ciekawie, no dwucyfrowych wzrostów ostatnio na New Connectie nie brakuje. Ciekawe, czy to jakaś spekulacja, czy coś więcej za tym stoi. Jeżeli chodzi o największe spadki, to Games Desk traci aż 30%, Wiatron 28%, Apollo 22%, Standrev 21%, czy na dużym obrocie Columbus 17,33. No i popatrzmy na tych milionerów, czyli oczywiście spółki, które w obrocie przekroczyły dzisiaj milion i jest to Columbus, 2 miliony przekroczone, prawie 200, STPFL, Bańka 900, no i też potężne oberwanie na STPFL, popatrzmy 12% w dół. No i popatrzmy na indeks szerokiego rynku, jeżeli chodzi o WIG, tutaj największe wzrosty, ja sobie w tle odpalę statystyki dzisiejszej sesji. Widzimy, że Inpro 11,5%, Energo Instant 10%, 10 Eurohold, Ferro 10,10, Sanok. Obroty wynosiły 865 milionów 78 801 zł, transakcji zawarto 102 795 sztuk. No i popatrzmy, na dużym obrocie Mercator się wyróżnia 8,5% na plusie, 4900 na obrocie, LiveChat 6,81 na plusie, Bańka 800 czy Grodno 6% 7600. Popatrzmy z drugiej strony, jeżeli chodzi o największe spadki, to 3R Games 19% na minusie, Novaturas 16, 15 PGF, Grupa Open Finance 14. Liderzy obrotu to oczywiście spółki z WIG20, mamy kogoś wysoko, Sanex bardzo wysoko, jeżeli chodzi o obroty, na pierwszym ekranie się mieści, jak widzimy. I jeżeli chodzi o indeksy oczywiście, to popatrzmy sobie, tutaj mamy dosyć ciekawą sytuację. WIG cały czas musi powalczyć z tym poziomem 55 tysięcy, jeżeli uda im się to przebić, tą półeczkę, no to wtedy o górne ograniczenie tego wcześniejszego range'a powinniśmy powalczyć. Jeżeli chodzi o WIG20, też mamy zatrzymanie jak na razie, tak więc zobaczymy, trzymajmy kciuki, bo być może w końcu uda im się to 1750 przebić, a jak tak, no to 1800 czeka, jak nie, no to dolne ograniczenie tego range'a. Jeżeli chodzi o sWiG 80, piękny wystrzał, piękny wystrzał, popatrzmy, akumulacja, tak jak zawsze mówię, obramować, dół, góra, no i w którymś momencie rynek się musi określić. A tutaj, jak widzimy, na sWiG80 określił się jednoznacznym ruchem w górę, tak więc spektakularny wystrzał. No i oczywiście, jeżeli będą mieli siłę kontynuować i nic nie pokrzyżuje planów, no to powinniśmy dogrywać górne ograniczenie tego wcześniejszego range'a. No i podobnie zresztą na mWIG40 też mamy piękne wybicie, również potwierdzenie, że mWIG40 ma ochotę na więcej, no i cel oczywiście to też przetestowanie górnych ograniczeń wcześniejszego range'a. Zobaczymy, jakim to wyjdzie. Od razu informuję na koniec naszego spotkania, ci, którzy dotarli do końca, to oczywiście dajcie znać o sobie w komentarzu na końcu. Jutro oraz w piątek mogę mieć oczywiście odcięcie od internetu, tak więc ciężko będzie mi przygotować nasze podsumowanie, ale tradycyjnie trzymam kciuki za wyniki. Przypominam, że w piątek poznamy bardzo istotne dane odnośnie inflacji CPI z Unii Europejskiej i one mogą wstrząsać europejskimi rynkami, tak więc wszystkich tych, którzy rozgrywają aktywnie rynki, jak również oczywiście wszystkich widzów pozdrawiam serdecznie, trzymam kciuki za wyniki i do usłyszenia pewnie już w weekend. Na razie, hej.